Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo polubiliście odcinki, w których sprawdzam najgorsze versus najlepsze miejsce w Warszawie i słuchajcie, były już bubble tea, były cukiernie, co jeszcze może być słodkiego? Otóż gofry. Kto nie lubi gofrów? Także sprawdzimy dziś, jak wygląda rynek gofrów w Warszawie. Pojedziemy do najgorszego miejsca, do najlepszego miejsca i do miejsca, które też ma dobre opinie, ale nie jest top 1. A teraz przejdźmy do zrobienia researchu. Ja już jestem przy swoim komputerku i wpisuję teraz najgorsze gofry w Warszawie. Ewidentnie nie to chciałem wpisać. <laughs> No i słuchajcie, niedługo trzeba było szukać, ponieważ to miejsce wyskakuje jako pierwsze. No i czytając opinię, szczerze mówiąc, jestem przerażony. I to chyba najbardziej ze wszystkich odcinków tej serii.
Zapraszam jakąś inspekcję do odwiedzenia lokalu. A zakupiony gofr był spalony, wręcz czarny. Smakował jeszcze gorzej, jakby był ogrzewany i z gumy. Na zamówione trzy gofry, w dwóch ciasto zakalec. W jednym bułki czarny i ohydny włos.
Dalej nie będę już czytać tej opinii.
Ciasto surowe, grudki i mąki, jakby ciasto nie było dobrze wymieszane, dobrze wyrzuciłem, bo bym rozwolnienia dostał.
Nie chcę mieć rozwolnienia, Kasia! <laughs> I jest tego więcej, ale nie będziemy już tego czytać, bo nie ma to sensu, każda opinia jest po prostu tragiczna. Po prostu pojedziemy i to sprawdzimy. Jeśli chodzi natomiast o najlepsze gofry, to znalazłem Waffle Bar, który ma aż 2000 opinii i gwiazdek 4,5. To jest bardzo dobry wynik, wszyscy piszą, że są przepyszne, że już kolejna wizyta w tym miejscu, na pewno nie ostatnia. Same pozytywne opinie. I drugie miejsce, co do najlepszych gofrów, to Crepe Cafe. Generalnie po nazwie bym się spodziewał, że będą tam naleśniki, ale mają też gofry i bardzo są dobrze oceniane. Na 1000 opinii w Google mają 4,6 gwiazdki, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem i ludzie piszą, że gofry są kapitalne. Naleśniki też dobre, ale zależy które, ale gofry kapitalne. Także jedźmy to sprawdzić. A ja zanim wyruszę w podróż na miasto, to chciałem wam przypomnieć, że moja najnowsza wata cukrowa winogronowa i mango marakuja jest dostępna w każdej Biedronce za 5,99 i zostały tylko 2 dni na zakup tej waty, ponieważ później już jej nie będzie i jest to oferta limitowana, także słuchajcie, róbcie zapasy, bo ma rok daty ważności, więc jeszcze zdążycie sobie ją smacznie zjeść przez cały rok, a warto ją mieć w domu, no bo wiecie, szkoda, żeby zniknęła. I jesteśmy na miejscu pod pierwszym, czyli najlepszym miejscem z goframi w Warszawie. Sprawdźmy, czy gofry są dobre. Bum. Mamy tutaj kartę, ponieważ mają w ofercie gofry też na słono i na słodko, takie wiecie, śniadaniowe, potężne, ale my weźmiemy sobie te na słodko, bo ja kocham słodkie rzeczy. Mamy... Ło, co to jest? Są tequila peaches, są z brzoskwinią z alkoholem, ale ja za... Takich nie możemy, ja prowadzę samochód, ja to jest niepełnoletni jestem. Zamówimy sobie Black Forest, mamy tutaj waniliowy wafel, krem z Nutelli, krem mascarpone, mus z owocami leśnymi, borówka amerykańska i puder. Wydaje mi się, że będzie idealny, no i weźmiemy sobie może do tego jakąś lemoniadę. Passion fruit and lime, idealnie, idę zamawiać. Za tego gofra zapłaciliśmy 29 zł, więc całkiem sporo, ale jeśli będzie mieć dużo dodatków, wiecie, krem mascarpone na wierzchu i w ogóle, to jestem w stanie to zrozumieć. No i lemoniadka kosztowała 19, łącznie 48 zł. Czekamy, aż nam zrobią, zobaczymy, ile się zejdzie w ogóle. Słuchajcie, przyszedł do nas gofr, nie wiem, nie minęło chyba z 5 minut i już mamy gotowe i wygląda obłędnie. W sensie to jest takie wydanie restauracyjne gofra, okej? To nie jest taki goferek z budy, tylko jest to naprawdę mega, mega dobrze wyglądające. Ja jestem w szoku. Przepięknie, przebitka.
Dobra, słuchajcie, teraz najważniejszy oficjalny test. Ja w ogóle powinienem być Magdą Gessler na YouTubie. Zamiast lemoniady powinienem mieć piwko, tak jak ona. Jazda, testowanie. Sprawdźmy, czy ta restauracja może być uznawana za najlepszą z goframi. Oh my God. Ten gofr jest jednocześnie puszysty i delikatny, ale też chrupiący, czyli to, co najważniejsze. O Jezu, jest obłędny. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest tak puszysty, jakby po prostu były ubite jakieś białka, nie wiem, niesamowite to jest. I jest najlepszym gofrem, jaki naprawdę jadłem i są lepsze niż te, które robię na chacie, niestety. Także słuchajcie, oficjalnie ocena to 5 na 5, nawet 5 z plusem. Jeśli będziecie w Warszawie, to wpadajcie do Waffle Bar, bo jest naprawdę przepysznie. Nie zapłacili mi za to, jest naprawdę pysznie. Podsumowując, Waffle Bar naprawdę było to obłędne, pyszne, doskonałe, idealne, nie mam do czego się przyczepić. Jeżeli będziecie w Warszawie, to serio przyjdźcie tam i spróbujcie gofrów. No i dzięki temu mamy teraz idealne porównanie. Coś pysznego, obłędnego, no i czy ta reszta restauracji dorówna temu jakkolwiek. Jedźmy sprawdzić to, bo teraz idziemy do drugiej, najlepiej ocenianej restauracji z goframi w Warszawie. Dojechaliśmy właśnie na Powiśle, do drugiego miejsca najlepiej ocenianego z goframi. I to, co mnie dziwi najbardziej, to fakt, że tu naprzeciwko jest być może kawiarnia, w której jem bardzo często śniadania i nigdy w życiu nie wiedziałem, że jest tutaj coś z goframi i naleśnikami. To miejsce w ogóle znika w tłumie. Nie wiem czemu, w każdym razie sprawdźmy, czy są dobre te gofry, czy nie. Znalazłem wejście i szczerze mówiąc z tej strony wygląda to już całkiem ładnie. Jest dość spore menu, także chodźmy wybrać coś fajnego. Są gofry na słodko z cukrem pudrem, z nutellą, z lodami, z owocami, gofr Choco Plus, który ma więcej trochę składników i jeszcze tu są dodatkowe składniki, które możemy sobie dorzucić. Także muszę chwilę pomyśleć, co bym chciał w ogóle zjeść. Dzień dobry. Ja bym chciał zamówić gofra z owocami.
Na miejscu.
Na miejscu. To są te owoce, które są opisane? Truskawka, borówka, banan? Dobra, a czy możemy bez banana ewentualnie zrobić? Super.
Kartą będzie?
Kartą będzie. No powiem wam szczerze, że bardzo miła obsługa. Wiadomo, że ten gofr nie będzie tak wypasiony jak ten pierwszy, ponieważ nie jest to jako danie, tak jak tam śniadaniowe, tylko jest to po prostu bardziej jako goferek. Wziąłem z owocami, z truskawkami i z borówką. Odpuściłem banana, bo czasami mam niestety uczulenie i wolę uniknąć tego. W każdym razie jestem ciekawy, w środku pachniało obłędnie goframi i naleśnikami, serio. Więc czuję, że może być to naprawdę bardzo dobrej jakości gofr. Dziękuję ślicznie. Słuchajcie, wygląda bardzo ładnie. Na maksa, tak jakbym sobie zrobił sam w domu, więc mega mi się to podoba. Robimy przebiteczkę i próbujemy. Jest to podobny wyglądowo gofr do tamtego pod względem takim, że jest to jakby okrągły wafel, czyli trochę taki bardziej amerykański styl. Natomiast już wydaje mi się, że nie jest on tak bardzo puszysty jak tamten, który był w Waffle Bar. Jeśli chodzi o ciasto, to wygląda całkiem ok. Pani na mnie patrzy. Muszę wziąć więcej. Generalnie jest bardzo smaczny i na pewno sobie go dokończę, ale nie jest to aż tak puszyste i tak chrupiące, jak było to w poprzedniej restauracji. Ten mi smakuje bardziej domowo, że byłbym w stanie zrobić w domu taki sam. Jest on trochę chrupiący, ale to nie jest to, co było tam. Nie wiem, czy to kwestia ciasta, czy maszynki, w każdym razie jest dobry, ale dałbym takie 4,5, a tam dałem totalnie 5 z plusem. Podsumowując, gofr był naprawdę dobry, był poprawny, ale nie było to coś mega rewelacyjnego. Generalnie jak będziecie na Powiślu, to spoko, polecam, dobry gofr.
I przyjechaliśmy na krakowskie przedmieście w Warszawie, ponieważ to właśnie tu znajduje się najgorzej oceniane miejsce z goframi. Nie będę pokazywać dokładnie tego miejsca, ponieważ nie chcemy tutaj być aż tak niemili, ale sprawdźmy, czy naprawdę jest aż tak źle. Idziemy! Ej, słuchajcie, przechodziliśmy obok pani i dała nam gazetę. I to jest nasze zdjęcie, które nam przed chwilą zrobiła. Jesteśmy przyłapani jak przez paparazzi, w ogóle niesamowite. Patrz, jak pięknie wyglądamy. Ale śmieszne to było i za darmo. Magda Gessler, niekwestionowany autorytet kulinarny. Słuchajcie, dotarliśmy na miejsce, ale niestety jest nieczynne. Nie wiem, co teraz zrobić z tym faktem, ponieważ jest zamknięte okienko, a ja chciałem gofra i nie mam gdzie go zjeść. A tu jest naprzeciwko kolejny. <laughs> Na kartce jest napisane, że jest nieczynne tylko w dniu dzisiejszym, więc wracamy następnego dnia i sprawdzimy, czy się zdążyło otworzyć. Czy to miejsce było aż tak złe, że się zamknęło? Tego nie wiem i mam nadzieję, że jutro się otworzą. A ja chciałem wam jeszcze przypomnieć o mojej aplikacji SweetVille, gra na telefon, która będzie dostępna już 16 września na Apple App Store oraz na Google Play Store. Mam nadzieję, że czekacie razem ze mną i że będziemy się świetnie bawić w SweetVille. Moi drodzy, misja najgorsze gofry, część druga. Idziemy sprawdzić, czy dzisiaj są otwarte. Jest poniedziałek, więc miejmy nadzieję, że będą. No i niestety, są zamknięte. Powiem szczerze, że czuję zawód, jest mi smutno, ponieważ wiem, że dużo osób czekało właśnie na te najgorsze miejsce i to mogło być dla was najciekawsze, a tego po prostu nie ma w tym odcinku. I czuję się totalnie jak Magda Gessler w rewolucjach kuchennych, gdzie ona idzie do restauracji, którą rewolucjonizowała i tam się nie udaje, ta rewolucja jest tragiczne jedzenie i nie akceptuje jej. I to jest taki smutek, że nie udało się. Ale wrzucam ten odcinek, ponieważ są dwa plusy z tego wszystkiego. Pierwszy jest taki, że Warszawa jest bezpieczna od złych gofrów, a drugi plus jest taki, że poleciłem wam dwa super miejsca, które wiecie, z czystym sercem mogę polecić, możecie sobie pójść i mieć fajne miejsce na gofry w Warszawie. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym.